Nazywam się Jerzy Sosnowski. Jestem przedstawicielem i pełnomocnikiem NSZZ Solidarność w procesie, który trwa przed sądami warszawskimi od 2002 roku. Za chwilę będzie 12 lat. To, co się dzieje przed tymi sądami, jest jedną wielką farsą i ogromną tragedią. Dlatego, że po pierwsze część powodów już po prostu umarła w oczekiwaniu na niezbywalne prawa do wynagrodzenia za okres przepracowany. W ogóle wszystko zaczęło się w 1998 roku, kiedy zostałem przywrócony do pracy na mocy ugody z 14 czerwca 1998 roku. Odkryłem i ujawniłem zaniżanie wynagrodzeń wszystkich pracowników. Natychmiast uznałem te roszczenia. Przywrócono mnie na stanowisko asystenta dyrektora, zarządcy komisarycznego, czyli byłem w zarządzie tej firmy. Uznałem roszczenia wszystkich pracowników, zawiadomiłem firmę i zawiadomiłem Państwową Inspekcję Pracy, co z mocy prawa przerwało bieg przedawnienia. Natomiast Państwowa Inspekcja Pracy prowadziła kontrolę przez 5 lat i nic nie mogła zrobić. Ani Okręgowy Inspektor Pracy w Warszawie, ani też Okręgowy Inspektor Pracy w Kielcach. W związku z czym zwróciłem się ze skargą do Głównego Inspektora Pracy, który całą sprawę skierował do Okręgowego Inspektora w Krakowie. I dopiero ta kontrola przyniosła potwierdzenie zaniżania wynagrodzeń. Natomiast, co jest jeszcze bardzo istotne, nikt nie zamierzał z tym nic zrobić. Dopiero w proteście głodowym wraz z kolegą Teodorem Gawrońskim, który również jest tu powodem w tej sprawie, przystąpiliśmy do protestu głodowego i wystąpiliśmy o wydanie dokumentów od Głównego Inspektora Pracy. Wystąpienie z 26 czerwca 2003 roku, czyli po 5 latach od zawiadomienia Inspekcji Pracy, zostało wystosowane do pracodawcy o naliczenie i wypłacenie wszystkich zaniżonych składników wynagrodzenia bezzwłocznie. Ponieważ pracodawca tego nie zrobił, już w październiku Okręgowy Główny Inspektor Pracy skierował sprawę do sądu. Sąd w Kielcach ukarał, stwierdził ponad wszelką wątpliwość, że wynagrodzenia były zaniżane i ukarał pracodawcę. Te dokumenty znajdują się w sądzie pracy. Sąd rejonowy w Warszawie dla Warszawy Pragi Północ i dla Warszawy Pragi, a później Sąd Okręgowy dla Warszawy Pragi w Warszawie Straszył powodów kosztami i doprowadził do tego, że cofnęli powództwo. Cofnięcie powództwa jest niedopuszczalne z mocy prawa, ponieważ nie można się zrzec prawa do wynagrodzenia. Dlatego po wielu latach wniosłem skargę o stwierdzenie przewlekłości postępowania i odszkodowanie. Większość powodów sąd apelacyjny stwierdził tą przewlekłość i zasądził odszkodowanie w różnej wysokości, naruszając zasadę równości wobec prawa, a wobec części powodów nie stwierdził, co jest kolejnym naruszeniem prawa. I nie mając już innego wyboru, ponieważ sędzia sądu okręgowego wydał dwa postanowienia prawomocne do części powodów o powołaniu biegłego i w stosunku do innej części też. Natomiast są to dwa różne postanowienia, z którego drugie jest nieważne. Nie mając innego wyboru, wystąpiłem ze skargą do prezesa Sądu Apelacyjnego nadzorującego postępowanie z urzędu oraz do Krajowej Rady Sądowniczej sprawującej nadzór nad tymi sądami, uwzględniając fakt, że jeżeli nadal będzie dopuszczał do bezprawia Sądu Okręgowego w Warszawie i Sądu Apelacyjnego w Warszawie w sprawie sygnatura akt 7P 25/08, nie mając innego żadnego wyboru i nic do stracenia, gotów jestem poświęcić publicznie w obronie niezbywalnych praw pracowniczych swoje zdrowie, a nawet życie. Ta skarga zawiera 9 stron. Zostało tu szczegółowo opisane w telegraficznym skrócie całe postępowanie. I tak na przykład biegły sądowy rzekomo liczy przedawnienie od dnia udzielenia pełnomocnictwa, co jest oczywiście niedopuszczalne wobec prawa. Zresztą w ogóle sędziowie zarówno sądu rejonowego, jak i okręgowego przez wiele lat nie dopuszczali mnie jako pełnomocnika, co jest rzeczą kuriozalną, zarówno mnie, jak i mojego kolegi. Tym bardziej, że mam pełnomocnictwo związkowe, które zostało potwierdzone 26 września 2011 roku przez Krajową Komisję NSZZ Solidarność i dopiero wtedy połączono, bo najpierw podzielono te postępowanie na kawałki, później je połączono i w końcu sąd dopuścił mnie jako pełnomocnika. Natomiast w tej chwili biegły, który liczył rzekomo zaniżanie nam wynagrodzeń, wykonał opinię, która liczy blisko 600 stron I robił to przez 2 lata dla 40 osób, co jest rzeczą kuriozalną. Poza tym nigdzie nie jest wymieniona ani podstawa prawna, ani nie został uwzględniony żaden dokument obowiązujący, który obowiązuje zakładowy układ zbiorowy. Nic nie zostało tu uwzględnione. Ta opinia to jedna wielka plaga. Tu nie ma nic, po prostu. W związku z czym wystąpiliśmy o odwołanie, o wyłączenie tego biegłego i o powołanie kolejnego. Natomiast nikt nie chce się na to zgodzić. Za tę opinię sąd przyznał biegłemu 115 tysięcy złotych. To jest po prostu rzecz niewyobrażalna. Mnie na przykład, kiedy sąd zobowiązał do wyliczenia wartości sporu dla każdego powoda, a wtedy jeszcze było nas 88, to ja dostałem na to miesiąc czasu i zrobiłem to w ciągu tego miesiąca. Policzyłem wszystko. Zrobiłem arkusz kalkulacyjny w Excelu i w każdej chwili mogę policzyć. Tylko że nawet sąd do tej pory nie wyegzekwował dokumentacji finansowo-płacowej i akt osobowych, na podstawie których te wyliczenia należy dokonać. W związku z czym nie mamy możliwości żadnych zweryfikowania i wskazania, o jaką różnicę tutaj chodzi. Dlatego zwróciliśmy się z tą skargą do prezesa Sądu Apelacyjnego i do Krajowej Rady Sądowniczej, żeby ktoś w końcu przerwał to bezprawie, które się toczy przed sądem. Ten proces trwa 12 lat. Jak można sobie... To jest rekord świata, chyba na świecie, żeby proces o wyrównanie wynagrodzeń, gdzie tylko trzeba powołać biegłego, żeby policzył zgodnie z zakładowym układem zbiorowym, a on tego po prostu nie robi. To jest rzecz niewyobrażalna. Stąd nasza skarga zarówno do prezesa Sądu Apelacyjnego, jak i do Krajowej Rady Sądowniczej. Nie wyobrażam sobie, by jakikolwiek inny proces trwał tak długo. Wprawdzie ja w moim przypadku w innym procesie zostałem bezprawnie zwolniony z pracy w 1999 roku za obronę praw pracowniczych 280 pracowników w firmie warszawskiej i proces ten trwał aż 7 lat. Aż firma upadła i w pierwszej instancji Sąd Rejonowy dla Warszawy Żoliborza przywrócił mnie do pracy i zasądził wynagrodzenie za cały okres pozostawania bez pracy. Natomiast Sąd Okręgowy, ponieważ nie było już skąd, pracodawca nie miał skąd wziąć pieniędzy, bo po prostu upadł, tylko dlatego, żeby Skarb Państwa, a właściwie sąd, nie ponosił kosztów tegoż mojego wynagrodzenia, oddalił powództwo, zmienił wyrok. W ten sposób uznał wszystkie ustalenia sądu rejonowego, natomiast oddalił wyrok, zmienił go oddalając. W konsekwencji Nie mając innego wyboru, wniosłem pozew przeciwko Rzeczypospolitej o prawo do eutanazji na żądanie, ponieważ skoro sędziowie pozbawili mnie prawa do życia w godności, niezbywalnego prawa do życia w godności, więc napisałem, jeżeli odebraliście mi to prawo, to weźcie też i moje życie. Przegrałem oczywiście ten proces. Natomiast później Trybunał Konstytucyjny orzekł, że chroniony jest nie tylko przewodniczący, bo tu mnie zwolniono jako przewodniczącego Komisji Międzyzakładowej, w związku z czym chroniła mnie ustawa o związkach zawodowych. I kiedy Trybunał Konstytucyjny orzekł, że nawet pracownik zatrudniony na czas określony, będący przewodniczącym związku, jest chronionym, więc wniosłem o wznowienie postępowania. Niestety to wznowienie nie mogło się rozstrzygnąć, ponieważ nie było już drugiej strony. Firma upadła i została zlikwidowana. W konsekwencji okradziono mnie niezbywalnych praw do wynagrodzenia, pozbawiono mnie zasiłku przedemerytalnego bez żadnych podstaw prawnych. Więc skoro taka sytuacja już miała miejsce, to to postępowanie, które trwa 12 lat o wyrównanie wynagrodzeń, może spotkać ten sam koniec. A do tego nie mogę dopuścić. Jako pełnomocnik wszystkich powodów, zarówno imiennie dla każdego powoda, jako przedstawiciel NSZZ Solidarność. To jest apel do wszystkich władz związkowych i do wszystkich władz sądowniczych Rzeczypospolitej Polskiej, łącznie z Sądem Najwyższym.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur. Oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, Połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wkrótce na pamięć znali pieśń i sama melodia bez słów niosła ze sobą starą treść, dreszcze na wskroś serc i głów. Śpiewali więc, klaskali rytm, jak wystrzał poklask ich brzmiał i ciążył łańcuch, zwlekał świt. On wciąż śpiewał i grał. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.